It's hunting time.
Gdyby nie ta cała plejada osób, która tutaj stoi przy nas, prawdopodobnie oprócz tych osób, które się indywidualnie zaangażowały i stoją również po tej drugiej stronie, czyli również członkowie Koła Słonka czy działacze kultury, prawdopodobnie nie byłoby to możliwe. Dziękuję bardzo serdecznie tutaj w imieniu wszystkim za to, że jesteście, że działanie, które dzisiaj chcemy zainaugurować, ponieważ pierwsza edycja miała rację w zeszłym roku, o ile się nie mylę, to bardzo się cieszę, że zostaliśmy zaproszeni przez Koło Łowieckie Słonka do tego działania i możemy wspólnie współorganizować w tym roku to wydarzenie.
Oczywiście witam wszystkich, którzy przyczynili się do zorganizowania i którzy będą prowadzili ten piknik. To bardzo ważna sprawa. Ale przede wszystkim witam młodych ludzi, witam dzieci, którzy tak licznie nas tutaj zaszczycili swoją obecnością, bo to przede wszystkim dla was to zostało zorganizowane.
Szanowni Państwo, jest nam bardzo miło, że możemy gościć w okolicznych lasach pniewskich. Sieraków jest trochę dalej, ale tu na terenie obwodu Koła Słonka tak licznie przybyłych przedstawicieli lokalnej społeczności z Kwilcza, dzieci z rodzicami i będzie nam bardzo miło, że konkurs kniei w otoczeniu lasów pniewskich będzie się tutaj odbywał.
Jak tu już pan leśniczy wcześniej powiedział, jest to bardzo miłe i dobre, że leśnicy z myśliwymi wspólnie organizują takie imprezy. Ja życzę również dobrej zabawy i miło spędzonego dnia.
Tak jak tutaj Państwo przede mną powiedzieli, mamy myśliwych, mamy leśniczych, mamy też strażaków. Myślę, że wszyscy trzej jako grupy spotykamy się właśnie w lesie i to ten las, ten obszar, ten teren zielony jest tym hasłem dzisiejszego dnia, hasłem przewodnim. Cieszymy się, że możemy z Państwem być. My tu dzisiaj chcielibyśmy przede wszystkim właśnie pokazać, jak możemy poradzić w takich sytuacjach, gdzie właśnie no, nasza przyroda ginie ze względu na pożary. Jak sobie z tym radzimy, jak przeciwdziałać takim sytuacjom, czyli tak troszkę prewencyjnie i profilaktycznie, jak w tym zielonym lesie bezpiecznie też być i żyć.
Zatem, aby nie przedłużając, ponieważ już mam przy sobie tutaj obok stojącą panią Jolę Brablec, sędzię kynologicznego, członek Komisji Przy Zarządzie Okręgowym PZU w Poznaniu, która pokaże nam i przedstawi nam pokaz psów, prawda, myśliwskich. Zatem oddaję głos i wszystkich chętnych zapraszam do nas bliżej, aby zwrócić uwagę na to i przysłuchać się naprawdę ciekawym, interesującym historiom.
Ja chciałabym zaprosić tutaj bliżej właścicieli psów, którzy przyjechali dzisiaj, aby pokazać nam i zaprezentować swoje psy. Te psy, które wykorzystywane są użytkowo, psy, które wykorzystywane są w łowisku. Mamy tutaj tylko kilka ras, zaraz to jakoś ogarniemy, uporządkujemy i poproszę właścicieli psów do współudziału w tym pokazie.
Przyjechaliście do nas tutaj naprawdę z magicznymi tematami, jak zasięgnęłam języka. Macie dużo, dużo informacji oraz niespodzianki dla naszych uczestników dzisiejszego spotkania.
Tak jest, zapraszamy tutaj do naszego namiotu rodzinnie. Zapraszamy starszych i młodszych. Mamy magiczny stolik z drewnianymi kształtami liści. Można spróbować swoich sił w odrysowywaniu. Malutkie nasionka, z których wyrosną sadzonki drzew, też są dzisiaj z nami. No a w przyszłości będą dorosłymi, dużymi drzewami, które można spotkać w naszych pięknych lasach tutaj dookoła. Zagadki i gry, zapraszamy serdecznie.
Z zaskoczenia, czy ktoś w ogóle trafił do tarczy dzisiaj?
Powiem pani szczerze, że tarcza jest ostrzeliwana nagminnie. Wyniki są całkiem przyzwoite i całkiem dobre. No oczywiście jednym idzie lepiej, drugim gorzej, ale no tutaj też należy to na karb mniejszego lub większego doświadczenia włożyć.
A kilka takich, powiedzmy, w pigułce zasad, zanim się ktoś zabierze za strzelanie z wiatrówki. Ktoś, kto robi to pierwszy raz, o czym powinien pamiętać?
Przede wszystkim odpowiednia pozycja strzelecka, no ale to już każdemu trzeba indywidualnie wytłumaczyć, bo nie sposób to teraz tam zreferować na szybko.
No i <clears throat> to jest też podstawą pewna ręka, no nie każdy to ma, tak? Wiadomo, że dziecku będzie gorzej utrzymać taką ciężką broń bez oparcia, no ale to jest wszystko kwestia treningu i nabierania doświadczeń.
Panie Pawle, na samym początku mieliśmy bardzo fajne wydarzenie, ponieważ rozmawialiśmy o psach myśliwskich i pan ma swojego pieska.
Tak? Tak?
Może pan troszeczkę wspomnieć o tym, co się wydarzyło na samym początku pikniku?
To znaczy, rozumiem, że mam o swoim się opowiedzieć coś, tak?
Tak.
Jest to pies rasy niemiecki terier myśliwski. Są to psy bardzo żywe, bardzo energiczne, potrzebujące dużo ruchu. Układamy je głównie do polowań na drapieżniki. Można z nimi też oczywiście na dziki polować i inne takie różne specjalizacje, ale podstawą to jest polowanie na drapieżniki. Chcemy w ten sposób ułatwić życie zwierzynie drobnej, bo wiadomo, że im więcej odstrzelimy drapieżników, lisów, jenotów, tym łatwiej będzie przeżyć kuropatwom, zającom i tak dalej.
No właśnie to mnie zaciekawiło, bo usłyszałam, że pan to powiedział, że jest to takie specyficzne polowanie przy norach zwierzęcych, tak?
Tak. Psy są szkolone w ten sposób, że zadanie ich polega na tym, że mają albo z nory, bądź teraz ostatnimi laty bardzo popularne staje się polowanie, czy stało się polowanie na stogach. Takich stogach układanych z dużych balotów słomy. Drapieżniki chętnie, szczególnie lisy, je zasiedlają, bo mają jakby gotowy dom. I <clears throat> zadanie psa polega na tym, żeby bądź z nory, bądź ze stogu wypłoszyć lisa. A myśliwi czekają z bronią i starają się go odstrzelić. <laughs>
Panie Pawle, fajne są takie imprezy? Troszeczkę łączone z ludźmi, którzy być może mają bardzo niewiele wspólnego z łowiectwem i też nie do końca wiedzą, jak to wszystko wygląda.
Bardzo fajne. Nam tym bardziej zależy na tym, żeby osoby niezwiązane z łowiectwem przyjeżdżały. Mamy okazję wtedy pokazać się trochę z innej strony. Mamy okazję porozmawiać o łowiectwie, wyłuszczyć troszkę, na czym to polega. Bo myśliwi to w ogólnym mniemaniu to tylko mordercy, tak, i którym zależy na zabijaniu. Wcale tak to nie wygląda. Cała gospodarka łowiecka to jest dużo szerszy aspekt i takie spotkania służą między innymi do tego, żeby to troszkę ludziom wyjaśnić.
Także my dziękujemy. Będziemy cały czas Wam relacjonować to, co jeszcze dzisiaj się będzie działo. A tak naprawdę najfajniejsza rzecz tego pikniku jeszcze przed nami, czyli polowanie z aparatem. Aniu, tak możesz siedzieć na tronie. Ja się boję Ci przeszkadzać, bo Ty tak misternie pracujesz nad tymi podkładkami. Co dzisiaj robimy?
Malujemy na takich pięknych brzozowych kołeczkach. Dzieci mogą odbijać różnego rodzaju przygotowane przez nas wzory, ale też mogą nauczyć się w bardzo prosty sposób takie oto listeczki namalować. Ja tu czekam, aż dziewczyny skończą malować ekotorby, bo te kołeczki to nie jest jedyna rzecz, którą robimy, ale malujemy dzisiaj też na ekotorbach i I właśnie za chwilkę będę uczyć dziewczyny malowania listków. Bardzo fajna atmosfera, świetna pogoda, wiatr nam trochę psuje szyki i zwiewa nam.
Trochę bardzo nam psuje szyki, wszystko fruwa, ale
Tak, zwiewa nam co jakiś czas wszystkie farby, ale dzieci pomagają nam to pozbierać i działamy dalej.
dziękujemy za super przyjęcie na waszej ostoi. Często robicie takie wydarzenia i takie pikniki?
Właściwie drugi raz, pierwszy raz zachęcono nas z zewnątrz, przyjechała ekipa, która organizowała właśnie tego typu imprezy dla dzieci. Chodzi o to, że w obecnej, znaczy prawo nie zezwala na to, aby dzieci mogły brać czynny udział w polowaniach. Dla mnie to jest też takie trochę, jakby to powiedzieć, no nienormalne, bo nie wszystkie dzieci biorą udział w polowaniach ze względu na to, że no nie mają z tym styczności. Jedynie dzieci myśliwych, tak? No one się muszą uczyć od samego początku, im wcześniej, tym lepiej, żeby polować, żeby to wykonywać lepiej i dobrze, tak? I ze względu na to, że nie wolno jakby dzieciom uczestniczyć w polowaniu, robią taką alternatywę, która jakby pozwala na polowanie oczywiście wirtualne z aparatami.
Rozumiem, że przejdziemy przez taką klasyczną odprawę przed polowaniem.
Znaczy coś takiego będzie, może nie do końca tak jak jest przy prawdziwym polowaniu, no ale postaramy się coś takiego stworzyć, żeby dzieci były zadowolone i żeby wyniosły z tego jakieś konkretne emocje, tak?
Słuchajcie, tu mamy takie plastikowe szczudły. Jeśli ktoś chciał palić.
Chciałbym wszystkich powitać. Daszbur. Polujemy na kwiatki, robaczki, drzewa, ukazującą się zwierzynę i piękne krajobrazy. Polujemy do godziny 17:30, po czym wracamy na ostoję.